Za mną jest więzienie. Więzienie. A po co przyszedł Jezus? A po co przyszedł Jezus? Żeby wyzwolić jeńców. I wiesz, jak ono tam jest takie zamknięte. Ma strażników swoich, jest brama. Tam nie wpuszczają. Trzeba się umawiać. I chodzi o to, że tu jak jestem poza murami tego więzienia, to jest świat. Wiesz? A chodzi o to, że ja tam mam wejść w król- i głosić Ewangelię o Królestwie Bożym do tego więzienia, co jest za mną. Rozumiesz? Mam tam wbić w namaszczeniu. Złamać jarzmo tej bramy, złamać, po prostu pokonać tych strażników, którzy strzegą świata. Bo to więzienie jest symbolem do Katowice. Nie wiem, to jest Montelupi, czy z, nie wiem, Montelupi to będzie indziej, nie wiem, ale już nieważne. Ale sobie siadłem i, i nie przez przypadek. I że wiesz, my sobie możemy tak żyć jak pączki w maśle, z łaski w ogóle, zbawieni, wiesz, i w ogóle, nie? Ale tam są, widzisz, uwięzieni ludzie. Ten człowiek z tego więzienia tam, on teraz nie może do mnie przyjść. Ja mogę do go zawołać do niego, ale go nie puszczą. Dlatego tu jest walka i wojna i tu trzeba wejść. W ogóle Królestwo Boże ma wejść w Królestwo Ciemności. I oddzielenie od świata jest yy, bardzo ważne, żeby się do tego przygotować, bo oddzielenie to jest coś takiego, wiecie, jak dzisiaj zobaczyłem, jak oddzielają przestępców. Jak ktoś jest skazany na to za morderstwo, to go izolują na dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, zamykają go pod celę. I on nie wychodzi z tej celi przez dwadzieścia lat. I tak samo mamy się odizolować, w cudzysłowie odizolować, trzeba to w Duchu Świętym rozumieć, od świata oddzielić. Nie możemy tak jak jest tam, wiecie, to jest P jeden, ale P, jest P dwa, gdzie P trzy, jest P trzy, gdzie możemy wychodzić z więzienia poza zakład pracy i pracować w świecie. Mamy wyjść całkowicie z tego świata. I, i, i to jest przykład tej pustyni, że to jest trudne, bo Izrael wyginął i, i tylko jak to przetrwał, to tylko to, co nowe zrodzone na pustyni, wchodzi do ziemi obiecanej, tak? I tylko to, co wchodzi do ziemi obiecanej, zrodzone, zrodzone na pustyni, które wytrwa, to ma moc wejść do tego więzienia i wziąć z buta, rozumiesz, tą bramę tych więźniów i zaśpiewać tam nową pieśń. Pieśń chwały, nie pieśń żałoby. Pieśń radości. Pocieszyć wszystkich skruszonych, uwolnić jeńców, to tam. Ślepym dać przejrzenie, to tam jest. Ten, ten więzienie to jest symbol świata. Cały świat leży w mocy i tkwi w mocy złego. Jak coś leży, to jak człowiek leży, to leży człowiek. I on tkwi w złym.
Dlatego my nie możemy żyć obok tego, tylko obok tego się oddzielamy, a później wchodzimy do tego więzienia i wyrywamy jeńców. Tak jak Jezus przyszedł do całego świata jeńców i jeden człowiek załatwił wszystko. Tak my to robimy. I diabeł ma swoje, swoich strażników, mówię, tak jak na tych wieżyczkach. Trzeba tutaj wejść i zaśpiewać nową pieśń, jak w Izajasza sześćdziesiąt jeden. Ubogim Ewangelię głosić. Chwała Jezusowi. Ślepym przejrzenie, tak? Jeńcom wyzwolenie. Pocieszyć wszystkich skruszonych w sercu. I świat to jest to więzienie, jak to, to więzienie za mną. To jest symbol tego więzienia. I leży cały, cały leży, leży. Chcę to podkreślić, leży. I Jezus przyszedł, by podnosić. Nie by oceniać świat, nie by się znęcać nad światem, nie żeby oceniać, ale żeby podnosić. I namaszczenie było takie w Jezusie, że rozwalił cały świat, pokonał cały świat. To, to, to więzienie za mną wysadził w powietrze, rozumiesz? I wyzwolił jeńców. A później szedł do piekła, tam głosił Ewangelię. Diabeł już miał sraczkę w ogóle w piekle. Później wstąpił na chwilę tutaj. czterdzieści dni chodził, później wstąpił do nieba. Halleluja, halleluja. I ja ciekaw jestem miny diabła w ogóle. To jest chwała, to jest zwycięstwo. Taki jest Jezus, rozumiesz? Poszedł i głosił Ewangelię do piekła. Cele się rozstąpiły, wszystko. I w takiej mocy my mamy Boże chodzić. Dlatego mamy się oddzielić od świata, żeby nie chodzić w mocy diabła. Nieczystego nie dotykajcie. Chodzi o to, żebyśmy to dobrze rozumieli. Zgodnie z powołaniem, jakie mamy. Bo ja nie mówię teraz o zbawieniu z łaski, bo możemy tak jak ja teraz wiesz, wygodnie sobie na ławeczce, Jezus mnie kocha, mam fajny czas z Bogiem, alleluja. Ale tam są za mnie jest więzienie, za mną jest więzienie, rozumiesz? Za mną są bracia moi, jeńcy w ogóle, a ja mam już Ewangelię ob- objawioną. To co ja mam teraz zrobić? Ja mam się tam wbić. I dlatego to jest pójść za Jezusem. Jezus mnie nauczy wszystkiego, żebym tam się wbił, rozumiesz? On mi tam objaśni wszystko. Na osobności, żebym się tam wbił, rozumiesz? Granatę rzucę, się tam wbiję. I wyzwolę braci w Jego mocy, na Jego chwałę. I oni pójdą w Jego mocy wyzwalać następne więzienia. Mówię, że to jest ruch, to nie jest bierność, bo to no a w sumie jest dobrze, może jeszcze rodzinka, może jeszcze jakieś te krajobrazy, może wycieczki, może pieniążki, może wszystko, może prosperity najlepiej. A tam zdychają ludzie, rozumiesz? I, i najlepsze jest, że w jakiej mocy ja tam pójdę. Bo ja się muszę oddzielić. Moje serce ma być oddzielone, przecięte i to boli. I to jest ta cena. Boli, bo moje serce żyło ileś lat w świecie i chce tych jeszcze tam rozkoszy różnych, różnych takich ha, ha, ho, ha, ha. Tej głupoty.
Ale jak się damy oddzielić, to wejdziemy w takie więzienie, jak jest za mną świat, i będziemy wyzwalać jeńców. Rozumiesz? Łamać jarzmo. Wejdziesz w namaszczeniu i diabeł uklęknie przed bramą, rozumiesz? Strażnicy upadną, rozumiesz? Walniesz go kamykiem jak Dawid, rozumiesz? I ogłosisz królestwo. To zrobił Jezus. To nie jest bierne. Ewangelia nie jest bierna. Ludzie cierpią, ludzie idą w ogóle na zatracenie, ludzie idą... Ludzie w ogóle nawet nie kumają bazy w ogóle, że są w więzieniu. Oni nie kumają, ale ludzie są piękni. Ja ci chcę powiedzieć, że ludzie dla, dla, dla Boga wszyscy są piękni. Wartościowi. Z przeznaczeniem. Warte krwi Syna Bożego. Każdy człowiek. I Jezus przyszedł podnosić. Ganił tylko religię. Zatwardziałość serca. Pychę. Ale Jezus wszystko rozumiał. Rozumiał Jezus rozumiał zbolałe serce. I wiesz, ile w tym więzieniu za mną jest zbolałych serc? Ile zgnębionych dusz? A ile prawdziwych, fajnych serc dla Boga? I taki jest świat. Sami byliśmy w tym więzieniu tam. I teraz w oddzieleniu, w modlitwie, w poznawaniu Boga, w poświęceniu. Poświęceniu. Ewangelia to jest poświęcenie po to, by wyzwolić tych jeńców. Mógł Bóg przez ciebie. Odkrycie swojego powołania, poświęcenie i, i prawdziwe właśnie zwycięstwo. Czujesz, jakbyś teraz tam wpadł, pół brama się otwiera, spadają strażnicy, głosisz Ewangelię. Wypuszczają ich na wolność tutaj, do mnie na ławkę. Chodzi o to, żeby oni do mnie przyszli na ławkę. Ci, co są uwięzieni. Rozumiesz? I czy ja w takiej mocy namaszczeniu w chwale Bożej, żeby pójść takim czymś, to ja muszę być przygotowywanym naczyniem obrzezanego serca. A nie tylko zbawionym z łaski na tej ławeczce, mogę pączka mi jeszcze kup, bo oni tam, oni tam, wiesz, mają masakrę, idą do piekła, a ja, a ja będę się cieszył ze zbawienia? Ja mam połowiczną radość. I takie, wiesz, ale ty co, ty chcesz swoimi siłami to zrobić? I takie pierdoły, rozumiesz? Nie, moje serce, mnie to, mnie to dotyka mojego serca po prostu, nie? Że ja mam już wolność, a oni nie, rozumiesz? To, to dla mnie to jest połowiczna radość. Ja nie umiem się cieszyć wolnością, jak oni siedzą w więzieniu. Nie umiem, po prostu nie umiem. I chcę w relacji z Bogiem zrobić wszystko. A wiem, że Bóg wszystko może. I odkrywając, mówię, swoje powołanie, bo, bo zbawienie jest czymś innym niż powołanie, bo to trzeba zacząć w ogóle.
I wyzwolić jeńców. I, i kiedy się objawi Bóg. Rozumiesz? Wiesz, ile tam jest Dawidów w świecie? Wiesz, że tam jest Mojżeszy? Wiesz, że tam jest zgnębionych? Nie możemy tylko żyć tak biernie, że Królestwo Boże tu na ławeczce, a Królestwo Ciemności jest tam. Nie, to nie jest Ewangelia. Królestwo Boże jest tu, ale z Ewangelią idziemy do więzienia. Wbijamy na tereny wroga, czyli na świat, wszędzie. To nie jest, te, te królestwa nie żyją ze sobą w zgodzie. To jest wojna. Tyle chyba, bo po prostu nie wiem, co więcej powiedzieć. Tu ludzie, wiesz, w świecie na ławce myślą, że są wolni, ale oni są, oni są tak samo zniewoleni jak tamci ludzie. Tak samo. Wiesz czym? Grzechem. Grzechem. Tylko że właśnie różnica polega na tym, że oni tam są oddzieleni, co porównałem to do oddzielenia dla Boga, rozumiesz? Nie zażywają, nie mogą się piwka napić, nie mogą sobie zobaczyć plaży, nie jechać nad morze, rozumiesz? Oni cierpią, bo nie mogą tych rzeczy. I tak samo my mamy wyjść ze świata i nie zachwycać się codziennie rzeczami, które daje świat, bo świat jest na rys, na rys diabła, leży w mocy i na rys diabła jest, rozumiesz? Wszystko jest wymalowane przez diabła. Świat powstał w ogóle i to jest wszystko na rysopis, rys diabła. Jest wiele nieświadomych, zgnębionych ludzi po prostu. Tacy, jacy my byliśmy kiedyś. I tyle. Oni siedzą w więzieniu i czekają na nas, aż Kościół ruszy tyłek. I Kościół ruszył tyłek. I rusza tyłek, tak? Ale chodzi o to, żebyśmy nie przysnęli. Żebyśmy pamiętali, gdzie my byliśmy i że inni tam są też jeszcze. Amen.